Ja jestem już po gali Fame, przebrałem się. Dajcie mi znać, co uważacie, czy poradziłem sobie w roli prowadzącego i czy ogólnie podobała Wam się gala. Bardzo jestem ciekawy Waszego feedbacku, co o tym ogólnie myślicie. Piszcie do mnie wiadomości.
W tym filmie kamerzysty to te zadania temu chłopakowi nie wydaje sam kamerzysta, tylko ja tam nie znam tego uniwersum, ten taki drugi. Im zostały przedstawione zarzuty, ale dziś pojawiła się informacja, że jeden z nich trafi już teraz na miesiąc, zostanie aresztowany, że nie będzie mógł czekać na rozprawę w domu. Nie wiem dlaczego, czy sąd uznał, że będzie mataczenie. Dla drugiego też chcieli właśnie, żeby również został aresztowany, ale jednego z nich wypuścił. I ja byłem przekonany, że aresztowany zostanie na miesiąc ten, który wydawał te polecenia, nie? Że tam jakby kamerzysta, bo wiecie, kamerzysta jest cwany, że kamerzysta powie coś w stylu: ja byłem tylko operatorem. Tutaj w radioszczecin.pl, znaczy wierzę, że oni mają zweryfikowane informacje, jest napisane, że to kamerzysta trafia na miesiąc do aresztu, a tego drugiego wypuścili i będzie tylko dozór policyjny dla tego drugiego. Więc sam film bardziej obciąża tego. Ale skoro jednak kamerzystę zamykają na miesiąc, a tamtego wypuszczają, to wydaje mi się, że chłopaki się na tyle wystraszyli, że zaczęli po prostu obciążać kamerzystę, że to jednak on jest całkowicie właścicielem kanału, że to był jego pomysł. Więc no to z tego chyba już nie da rady się kamerzysta jakoś wygrzewać. On był zawsze cwany, zawsze jakoś dawał radę złożyć winę na kogoś innego, ale tutaj wydaje się na razie, że to zmierza do końca internetowej kariery kamerzysty.
Trzem zatrzymanym osobom prokurator przedstawił zarzut psychicznego znęcania się nad osobą nieporadną z uwagi na stan psychiczny. Za ten czyn grozi kara od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności. I co do jednego podejrzanego sąd stosował tymczasowe aresztowanie, jednak na okres jednego miesiąca.
Został przedstawiony zarzut psychicznego znęcania się nad osobą nieporadną. Za to grozi od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności. Podejrzewam, że skończy się na zawiasach, że na tyle kamerzysta weźmie sobie jakiegoś ogarniętego prawnika. Ale z drugiej strony, no on już kiedyś chyba za te SMS-y był karany, więc tu sąd może uznać, że to nie jest jakby pierwszy wybryk, tylko że ta osoba już wcześniej była karana, jeśli chodzi o kamerzystę. No zastanawiam się, jak to się skończy.
Zastanawiam się. Zarzuty też zostały postawione tej dziewczynie. Ja nie wiem, ona tam psychofanka, jakoś ją tam nazywają. Ja na początku się zastanawiałem dlaczego, bo ona tylko siedziała, ale na sam koniec też dała temu chłopakowi zadanie. To wam nawet puszczę fragment. Czekajcie. Jak to się odwraca?
Wszystko? A ja mam zadanie. No jak? Mogę? Ale takie grube. No to jak jeśli masz, to proszę bardzo chyba. Żeby wszedł do szamba. Co? Co? <laughs> No dawaj. Jak no jest taki hardcore, że wszystko zrobi do szamba, co nie zjadł gówno, więc wejdź do szamba gównem, to co to jest? Tak.
Więc na pewno oni się będą bronić. Wiedzieliśmy, że on jest osobą niepełnosprawną. To pewnie będzie ich linia obrony. No zastanawiam się, jak ta sprawa się skończy. Jest na tyle medialna, jest o niej głośno, ale czy to jakoś przyspieszy? Ciekawe, ile będziemy musieli czekać na wyrok, bo wiecie, jak to jest z polskimi sądami. Za miesiąc kamerzysta wyjdzie, sprawa pewnie za miesiąc się nawet tam nie odbędzie nawet pierwsza. No ciekawy jestem, jak to się wszystko skończy. Z tego co wiem, no czy na razie to jest tylko przedstawiony ten zarzut, to poniżanie niepełnosprawnego. Ale z tego co wiem, kamerzysta został zatrzymany już na lotnisku. Jeżeli oni mu przetrzepią telefon, to mam takie informacje, że tam, na jego telefonie, to mogą naprawdę znaleźć rzeczy, które go obciążą znacznie bardziej niż ta sprawa. Tylko pytanie, czy oni ten telefon mu przetrzepią. I pytanie, czy na przykład on już na tyle się spodziewał, że jest grubo, że lecąc samolotem tam jakoś ten telefon, te obciążające go rzeczy pokasował. Czy poświęcił temu czas, czy był zaskoczony ogólnie tym, że go zatrzymali na lotnisku. Tego nie wiem.